Lady, I'm your knight in shining armor, and I love you. You have made me what I am, and I'm yours.
Jesteście na etapie nauki jakiego tańca?
Walca angielskiego i czaczy.
I czacze.
Mhm. To zacznijmy od walca.
Dwa tańce.
Co w tym tańcu Wam się podoba, a co trochę mniej? Co Wam wychodzi, a z czym macie problemy?
Ja mam problemy z nogami. <laughs>
Czyli co?
Zmiana rytmu mnie denerwuje, to wszystko.
Mhm.
Sam krok jest krokiem prostym, podstawowym, natomiast później dochodzą pewne elementy choreografii, pewne skręty, zakręty, podkręty i się z tego robi za chwilę dosyć poważny problem, ale jakoś sobie we dwójeczkę poprzez wzajemną pomoc, odpychania się, dopychania w tańcu jakoś wychodzimy na prostą i małe kroki postępu robimy.
Dajemy radę.
I mi się wydaje, że na dzień dzisiejszy wydaje nam się, że chyba w miarę to nam nieźle idzie.
A w czym się czujecie lepiej, w czaczy czy w walcu?
Nie wiem, no każdy... Co? Tak? Dobrze. Prosił, żebym powiedziała, że w czaczy.
Tak się trochę wstydzę i dlatego tak powiedziałem po prostu.
Nie, dziękuję bardzo.
Nie, chyba czasza jest po prostu taka dynamiczna, no tak biorąc już tych dwóch, no to powiedzmy i z racji ilości różnych figur, z racji różnych takiej dynamiki tempa, chyba raczej, no powiedzmy wybieramy już tych dwojga, wybieramy czaczę. Bardzo prosimy o wsparcie wszystkich mieszkańców województwa świętokrzyskiego. Dziękujemy z góry. Ania i Krzysztof.